Skolim, jak ty zareagowałeś na zaproszenie na Polsat Super Hit Festival? Bo to będzie twój pierwszy raz tam.
Powiem ci szczerze, że bardzo się ucieszyłem, jak Wojtek menadżer do mnie zadzwonił, że, że gramy tutaj. Fajne, fajne miejsce. Uważam, że bardzo ważny element na mojej trasie koncertowej w tym roku.
Mhm.
Cudowna sprawa, cieszę się, tak jak Sylwester y, z Polsatem, czuję powagę i, i wiesz, że to jest niesamowite miejsce. Myślę, że już w maju nasi kochani widzowie będą mieć cudowny wstęp do wakacji.
No dobra, a jak będziesz chciał wystąpić w tym Sopocie? To będzie jakiś wyjątkowy występ, czy taki bardzo podobny do tych, które masz na trasie?
Aj, aj, ja myślę, że nawet jak one są podobne, to są wyjątkowe, że tutaj, tutaj nie ma, nie ma żadnego takiego samego koncertu.
Mhm.
Emocje są potężne. Ja tutaj, tutaj na dowód tego mógłbym ci wymienić imiona i nazwiska Ewelina i Janek, na przykład nasi fani, którzy przez rok czasu zjeździli z nami sto koncertów, stary. Fani z Łukowa, którzy byli na stu koncertach.
Wow.
Jest mnóstwo osób, którzy byli na siedemdziesięciu, trzydziestu, czyli w danym miejscu w regionie Polski czy za granicą mamy grupy takich fanów lokalnych, ale są ludzie, którzy za nami jeżdżą. Ja gram trzy koncerty jednego dnia i ludzie są na pierwszym i ostatnim i środkowym koncercie. Niesamowita sprawa. Słuchaj, mamy dwudziesty, dzisiaj, dzisiaj mamy tak naprawdę piętnastego maja, piętnasty dzień maja, sto dwudziesty siódmy koncert w tym roku już za mną.
Mhm.
Z każdego się bardzo cieszę, a ten na pewno będzie wyjątkowy, ponieważ będzie to pierwszy raz. Chyba mogę powiedzieć, że dostanę potrójną diamentową płytę za Wyglądasz idealnie.
Tak. O, wow, no to już teraz gratuluję.
Dziękuję. Złota płyta po półtorej tygodniu Skolim Cleo, dziewczyno piękna. Także no, fajne liczby, fajne cyfry, a za tym wszystkim wy stoicie, dziennikarze, słuchacze, sympatycy, także bardzo się cieszę.
Skolim, niektórzy artyści w Sopocie posiłkują się playbackiem. Czy zamierzasz z tego skorzystać, czy na żywo?
Słuchaj, yy, powiem tak, Luxon Git, Akademia Muzyczna w Poznaniu, mój gitarzysta, zobaczycie yy, tą gitarę, sam wyciągnę go za ucho na środek sceny, żebyście usłyszeli ten prawdziwy dźwięk.
Mhm.
Tak to skwituję i tak to skomentuję.
A, dobra, w ten sposób. Co ty sądzisz o tym, że rozgłośnie radiowe tak często ci nie grają, a praktycznie w ogóle?
Wiesz co? Wiesz co? To inaczej. A na Voxie jestem y, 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 Radio Vox, y, które tutaj bardzo, bardzo, bardzo chciałem podziękować. Y, grają mnie bardzo często.
No nie wiem, ale mówię o tych, wiesz, o tych takich z głównego nurtu, czyli S K, Z, R M F.
O jakim radiu mówisz? Y,
Co sądzisz, że te radia, no niestety nie grają ciebie?
słuchaj, słuchaj, no to, no to możemy, mo, może być, możesz być głosem, bardzo doskonałym apelem i głosem y, do tych y, stacji, żeby nie były obojętne na, na muzykę taneczną, na reggaeton, na latino w tej polskiej wersji.
Mhm.
To, co, to, co robimy, to, co tworzymy. Wiesz, ja nie jestem szefem radiowym i te liczby na Spotify'u i na, na YouTubie widziałem, jak się spotkaliśmy ostatnio, fajny ranking, że kanał Skolima miał więcej wyświetleń, jak wygenerował wyświetleń jak dwie największe wytwórnie hip-hopowe.
Mhm.
Nie chcę rzucać nazw, ale możecie się domyśleć.
Ja, ja robię muzykę, ja jestem dla ludzi, a, ale te stacje, słuchaj, wymieniłeś pewnie trzy, trzy bardzo duże stacje. Wszystko jest w naszych rękach.
A co sądzisz o muzyce, która tam jest puszczana, że non-stop to samo jest puszczane? Masz jakieś zdanie na ten temat?
Jest, jesteś, jesteś głosem ludzi, jesteś głosem ludzi. I moje zdanie jest takie, że robię dla ludzi muzykę i, i oni, i może, i może kurwa dlatego, że, że tam często są podobne numery, to wchodzą do mnie i ja mam potrójny diament, na Skleo mam po półtorej tygodnia złotą płytę i, i, i w dwa trzy lata robię pięćset trzydzieści milionów wyświetleń na, na kanale.
Powinni mieć dostęp. Mhm.
Może właśnie to jest, to jest to, co powiedziałeś, że, że ludzie wędrują do mnie. Ja jestem, jestem na każdym...
Bo tam mają non-stop to samo, to przeskoczę do kolejnego tematu. Skolim, co ty sądzisz, że muzyka disco polo miała swoją nagrodę we Fryderykach? Bo Fryderyki są obojętne wobec tego nurtu.
Wiesz co? E, wiesz co? Powiem tak. E, ja, ja mam obsesję muzyczną i, i, i siedzę sobie w studio i gram koncerty.
Mhm.
E, powiem tak. Jeśli, jeśli jest... Y, my w Polsce bardzo lubimy wszystko stygmatyzować.
Mhm.
Jak raper, to pewnie ulicznik z jakiegoś tam, wiesz, blok. Jak, jak disco polo, to, to, to je... Ja bardzo tego nie lubię. Ja uważam, że powinniśmy być otwarci na wszystko. Ja na przykład jestem otwarty na każdego człowieka.
Mhm.
Jeśli miałbym zrobić obraz mojego fana, to, to jest to i, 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 i chłopak, który na co dzień słucha hip-hopu, ale idzie sobie na, na imprezę czy, czy na plażę posłuchać Skolima, ale jest, jest to dziewczyna, która, która słucha na przykład System of a Downa, ale też słucha Skolima, także ten przekrój tych ludzi jest tak, tak wielki, że ja uważam, że powinniśmy być otwarci na wszystko.
Mhm.
A dobra muzyka zawsze się będzie broniła e, liczbą koncertów, liczbą fanów i, i streamingami.
Okej. Dobra, siadaj i zadam ci później jeszcze jedno pytanie po konferencji.
Dobrze.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Skolim, jesteśmy już po konferencji. Jak się czułeś między tymi wszystkimi artystami?
Było okej, wygodne krzesło miałem fajnie. Posłuchałem, posłuchałem wypowiedzi sentymentalnych. Niesamowite było to, że tak w pewnym momencie patrzę na nich wszystkich i sobie myślę, Boże kochany, jeszcze parę lat temu wracałem ze szkoły, kładłem piłkę gdzieś tam na szafce, ja ich wszystkich znałem z telewizji, a dzisiaj jestem z nimi tutaj, więc fajnie, fajnie.
Mhm. Wiesz, no zapracowałeś sobie na to wszystko. Nasz poprzedni wywiad został przerwany, bo musiałeś usiąść. W internecie ostatnio pojawiło się kilka informacji, że nie bierzesz ślubu, bo nie masz czasu.
Tak, tak.
Ile w tym jest prawdy? Bo taki artykuł się e, pojawił i on był cytowany dość mocno.
Słuchaj, słuchaj, uwielbiam, jak ludzie czasem znajdą, ludzie szukają pytania, znajdują sobie y, równie abstrakcyjną odpowiedź jak ich pytanie, bo wiesz, ja na przykład jak patrzę tutaj na ciebie czy na innych ludzi,
Mhm. Mhm.
wiesz, jak bardzo mnie interesuje, czy, czy ktoś ma ślub, czy ktoś ma psa, czy kota. No, nie, bardziej mnie chyba ciekawi, czy ktoś ma psa, czy kota w domu, bo przynajmniej wiem, czy ma miłość do zwierząt, niż czy on ma dziewczynę, czy chłopaka, czy...
Mhm.
Przyjmijmy, że niech będzie taka odpowiedź.
A, okej, czyli odchodzisz od tego tematu, unikasz tak naprawdę, to twój temat prywatny, bo chciałem, po, wiesz, nawiązać do tych...
Wiesz, to, to, są, to są takie rodzinne rzeczy, to są takie rodzinne rzeczy. Akurat chyba z, na, z tobą na wywiadzie była moja babcia, dobrze mówię, czy nie? Była babcia.
Była, była, oczywiście, że była.
Także babcia jest jedyną osobą z mojej rodziny, która lubi wywiady, lubi, e, lubi kam- kamerę i, i na tym pozostanę.
Mhm. A, czyli jedynie jak coś to e, o babcie. To co ci babcia...
Babcie, tak. A babcia, a babcia ślub, ślub miała, także.
<laughs> A, no dobra, no dobra, Skolim, no to tyle. Dziękuję ci bardzo, bo o ten ślub chciałem zapytać, bo dużo osób, wiesz, klikało w te wszystkie artykuły.
Bardzo dziękuję. Jak, powiem tak, jak będę miał ślub, to na ręku zobaczysz obrączkę, jak kiedykolwiek wezmę i myślę, że będę trzymał e, mikrofon e, z pomponika i, i zobaczymy.
Mhm.
I będę stary tak świecił tym mikrofonem, będę gestykulował, że...
No. No i ekstra, dzięki bardzo. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Zdrówka i widzimy się w sobocie.
W sobocie.